Jest to przygotowywanie gruntu pod reformę szkolnictwa, a tak naprawdę pod to, by polska szkoła została wdrożona, włączona do europejskiego obszaru edukacyjnego. I właśnie ten element też dyscyplinowania nauczycieli jest tutaj niezbędny, ponieważ europejski obszar edukacyjny wzorowany jest na sowieckim systemie oświaty. Jest to system pochodzący i wzorowany na tych systemach, które były w państwach totalitarnych. No i w kontekście w ogóle zmian, jakie zachodzą w Unii Europejskiej, w jakim kierunku zmierza Unia Europejska, to nie może dziwić, ponieważ w Europie realizowana jest koncepcja eurokomunizmu Altiera Spinelliego, tak, bo to jego plan jest dzisiaj realizowany. I skoro ma być jedno państwo europejskie, jedno federacyjne państwo, ma być też jedna edukacja. I to wszystko, co jest obecnie wprowadzane, także te reformy, które są zapowiadane i już wdrażane w Polsce, są właśnie elementem tego planu. I musimy o tym wiedzieć i przede wszystkim zrozumieć, że to jest szerszy plan, szerszy projekt i to nie jest autorski pomysł naszego Ministerstwa Edukacji Narodowej, tylko to jest właśnie realizowanie tego, co przychodzi z Brukseli.